Cześć, z tej strony Maciek. Jeżeli nie macie jeszcze pomysłu na prezent gwiazdkowy, to spieszę z pomocą. W tym filmie pokażę Wam kilka różnych produktów w cenie do 500 zł, ale też w cenie do 200 zł, także zacznę od tych droższych i będę stopniowo przechodził do tych tańszych. Rozpocznę może w ogóle od promocji usług własnych. Otóż właśnie ruszyłem z naborem na warsztaty z produkcji muzycznej. Informacje oczywiście znajdziecie na musoneo.pl. Warsztaty, produkcja muzyczna. Warsztaty kosztują 399 zł i są to zajęcia w grupie sześcioosobowej, 14 godzin we wspaniałej reżyserce studia Efektura w Warszawie. Gromadzimy różne beatmaszyny, syntezatory i programujemy rytmy, programujemy różnego rodzaju barwy. Jest to seria różnych ćwiczeń, potem przechodzimy do rejestracji różnych partii, ale nie trzeba umieć grać. Trzeba umieć w odpowiednim momencie wcisnąć przycisk, fajnie zakręcić potencjometrem i wychodzą z tego naprawdę fantastyczne rzeczy. W warsztatach biorą udział początkujący bardzo często, więc nie trzeba umieć, nie trzeba znać się na obsłudze żadnego konkretnego programu. Ja ten proces wspomagam. Następnego dnia, drugiego dnia spotykamy się, miksujemy ten materiał. Także myślę, że jest to fajna sprawa dla DJ-a, dla kogoś, kto jest początkujący. Czasami pojawiają się też wokaliści, także uczestnicy mają różne doświadczenia i bardzo często powstaje taki efekt synergii, tworzy się po prostu coś bardzo fajnego. Także warsztaty mają dość bogaty plan. Zresztą na musoneo znajdziecie też kilka filmów, zapisów improwizacji z warsztatów. Improwizacji. Także wystarczy wpisać improwizację i na pewno te filmiki tutaj znajdziecie. Także zachęcam do obejrzenia. Zobaczycie, co działo się w poprzednich edycjach. Mam też drugi produkt własny. Otwieramy także nabór na warsztaty z miksu i masteringu. Warsztaty podobnie Studio Efektura. Wspaniałe odsłuchy, trzy trójdrożne Geneleki, bardzo mocny, fajny odsłuch, taki właściwie średniego, dalekiego pola, quasi-masteringowy. I te warsztaty już przeznaczone są dla osób z doświadczeniem, ludzi, którzy już potrafią nagrać utwór, potrafią go zarejestrować, potrafią go nawet odrobinę zmiksować, ale chcieliby poprawić jego brzmienie, czyli chcieliby się nauczyć miksować w sposób profesjonalny, wykonać mastering w domowym zaciszu. I w ramach tej usługi, która kosztuje 499 zł, mamy 14 godzin zajęć, bardzo bogaty plan w grupie do 10 osób, no i miks do 16 śladów, także jeżeli chcesz, przyjdź na warsztaty, zmiksuję Twoje nagranie, spotkamy się i myślę, że dam Ci solidny zastrzyk wiedzy, który pozwoli Ci po prostu pracować szybciej, lepiej i tworzyć lepsze nagrania. Także myślę, że to jest też bardzo fajna sprawa. No i może przejdźmy w takim razie do kolejnych produktów, już bardziej sprzętowych, a więc takim produktem, który polecam dla początkującego, to Launchpad Mini MK2. Jest to sterownik MIDI sprzedawany wraz z oprogramowaniem, więc trzeba mieć komputer. Ten sterownik podłączamy do komputera i możemy wyzwalać za jego pomocą różne sample w tym programie. Chociażby na przykład pady ściągnięte ze strony musoneo, które niedawno udostępniłem, nagrałem je na syntezatorze. Bardzo fajna sprawa, urządzenie też pozwala do pewnego stopnia obsługiwać pewne funkcje oprogramowania, także też polecam filmiki na temat Launchpada, wystarczy wpisać w przeglądarkę Launchpad na musoneo i znajdziecie chociażby recenzję wersji Pro tego urządzenia. Launchpad kosztuje 399 zł w większości sklepów. Do niego dołączana jest także biblioteka próbek, także w zasadzie to jest wszystko, czego można potrzebować na start. No i myślę, że wielu młodych muzyków, wielu producentów zaczynało właśnie od tego urządzenia. Także na pewno warto je rozważyć. Powiem tylko też przy okazji, że najbardziej rozbudowany kontroler obsługujący właśnie to oprogramowanie, czyli Ableton Live, nazywa się Push i w tej chwili do, zdaje się, 11 stycznia jest w promocji minus 20%, a więc zamiast 3000 zapłacimy za niego niecałe 2500. No ale dla początkującego raczej Launchpad Mini. Kolejna sprawa, kolejny produkt, który warto rozważyć, to słuchawki. Ja akurat polecam model AKG K240. Są to słuchawki właściwie można powiedzieć profesjonalne, są przeznaczone do profesjonalnej pracy, mają konstrukcję taką otwartą, półotwartą, a więc znakomicie sprawdzają się właśnie przy produkcji muzyki, przy miksowaniu. Mają bardzo fajną konstrukcję. Ja te słuchawki mam już od prawie 10 lat i w zasadzie nic się z nimi nie dzieje. Wymieniłem tylko kabel, ponieważ już tyle razy na niego nadepnąłem, że po prostu urwał się. Natomiast nic więcej z tymi słuchawkami złego się nie wydarzyło. Bardzo fajny model, kosztuje w granicach 300-350 zł. Mogę go z czystym sumieniem polecić. Na pewno będzie dużo lepszy niż jakiekolwiek słuchawki kupione w supermarkecie, nawet w podobnej cenie. A już broń Boże, nie kupujcie słuchawek bezprzewodowych, bo za słuchawki bezprzewodowe podobnej klasy musielibyście zapłacić po prostu kilkukrotnie, kilkukrotnie więcej zazwyczaj. Kolejny bardzo fajny produkt dla prawie każdego muzyka to może być rejestrator, taki przenośny rejestrator do ręki. Ja akurat wypatrzyłem model Zoom H1, który kosztuje właśnie w granicach około 400 zł. Jest to urządzenie, które pozwala nam nagrać stereofoniczny dźwięk, ma parę mikrofonów elektretowych ustawionych w takiej konfiguracji XY. Jest to jeden z najmniejszych i najtańszych rekorderów pozwalających zarejestrować dźwięk z 24-bitową rozdzielczością. Ja bym tutaj nie oszczędzał na tej rozdzielczości, to jest jedna z najistotniejszych spraw.
Duża dynamika, duża wrażliwość tych mikrofonów pozwoli rejestrować różnego rodzaju dźwięki tła. Można te dźwięki później właśnie importować do komputera, wyzwalać za pomocą jakichś przycisków, jakiejś klawiatury. Mnóstwo zabawy, nawet dla kogoś, kto na przykład rejestruje jakieś filmy lustrzanką. Może to być urządzenie, które pozwoli nagrać właśnie dźwięki tła. Także dla sound designerów, dla ludzi bawiących się muzyką, taki rekorder to jest fantastyczna sprawa. Inny ciekawy model też właśnie w podobnej cenie, Tascam DR05, również stereofoniczne mikrofony, również nagrywa w 24 bitach, także nie pytajcie mnie, który wybrać, bo nie testowałem żadnego z tych modeli, ale obie firmy mają ogromne doświadczenie w produkcji tego rodzaju urządzeń, ogromne portfolio, także myślę, że śmiało możecie któryś z tych produktów wybrać. Ja akurat korzystam z modelu Roland R09, również już blisko 10-letniego. W tej chwili w ofercie producenta jest model R05, który jednak już kosztuje w granicach 700-800 zł. No i jeżeli znacie kogoś, kto chciałby się na poważnie zająć produkcją muzyki elektronicznej, być może coś już próbował, można polecić program Image-Line Fruity Loops, wersję Studio, która kosztuje jedynie 450 zł. Jest to jeden z ciekawszych programów tak zwanych DAW, sekwenserów, kompletne środowisko produkcji muzycznej, komputerowe, duża liczba instrumentów, duża liczba sampli dołączonych, także w zasadzie niczego więcej nie będziecie potrzebować na początek. Uprzedzam tylko, że jeżeli ktoś już tworzy muzykę i pracuje na jakimś innym programie, prawdopodobnie nie będzie zadowolony z innego programu, bo będzie musiał się go nauczyć od początku, także ten aspekt trzeba wziąć pod uwagę, ale w cenie do 500 zł to również jest jakaś opcja. No i syntezatory, i tutaj w kategorii właśnie do 500 zł rządzi niepodzielnie firma Korg, ma kilka bardzo ciekawych produktów. Pierwszym z nich jest Korg Monotron Duo. Jest to taki dwugłosowy syntezatorek, tutaj dwa oscylatorki, filtr, wstęga służąca właśnie wyzwalaniu dźwięków różnej wysokości. Także no, jest z tym urządzeniem sporo zabawy. Dla kogoś, kto już ma jakieś instrumenty, bądź też nie ma. Myślę, że ciekawa zabawka. W dodatku jest to syntezator całkowicie analogowy. Kolejny i jeszcze fajniejszy produkt firmy Korg nazywa się Korg Monotron Delay. Podobnie jak Monotron Duo, kosztuje w granicach 200 zł. Jest to bardzo fajne urządzenie, ponieważ zawiera w sobie delay, który pozwala uzyskać szereg różnych takich efektów specjalnych, rodem z filmów po prostu science fiction z lat 60., 70. Proste urządzenie, ale bardzo efektowne, jest w tym mnóstwo zabawy, także myślę, że każdego fana syntezatorów taka zabawka z pewnością ucieszy.
Także delay, czyli linia opóźniająca, pozwala tworzyć kolejne odbicia, które regenerowane tworzą bardzo fajne tekstury dźwiękowe. Naprawdę mnóstwo zabawy z tym urządzeniem. No i oczywiście, jeżeli macie troszkę większy budżet, no to warto rozważyć serię Volca. Tutaj większość tych urządzeń kosztuje już w granicach 500-600 zł. No i w zasadzie do takiej kompletnej, można powiedzieć, produkcji muzycznej potrzebowalibyście oczywiście dwóch czy trzech tego rodzaju urządzeń, ale myślę, że to również może być fajny prezent. No i oczywiście ostatni, bardzo prosty prezent dla kogoś, kto już na przykład zajmuje się muzyką, ma jakieś urządzenia. To może być prosta klawiaturka MIDI. Zwykle muzykom brakuje czegoś takiego, co mogliby zabrać ze sobą, podłączyć do laptopa. Akai LPK 25 Mini. Zwróćcie uwagę, ten produkt został tak zaprojektowany, by właśnie idealnie współgrać z laptopem. Jest malutki, klawiatura zdaje się dynamiczna, kosztuje w granicach 200 zł i to również może być bardzo fajny dodatek, dodatkowy, taki mały kontroler przenośny dla kogoś, kto już tą muzyką się zajmuje. Aha, no i najtańszy produkt dla kogoś, kto zaczyna zabawę z muzyką, to będą oczywiście moje kursy. W tej chwili dostępne są w promocyjnej cenie 85 zł za 180 dni, za 180 dni dostępu do wszystkich kursów, które kiedykolwiek opublikowałem. Jest to w tej chwili łącznie prawie 100 godzin, a więc taki kurs dla początkujących, domowe studio nagrań chociażby. Mamy też kursy z obsługi różnych programów, takich jak Maschine, właśnie Ableton Live czy Cubase. Są też kursy o takim charakterze bardziej ogólnym, są prezentacje z udziałem producentów, jest kurs na konsoli analogowej, jest właśnie kurs z Filipem aka Pysz, który pokazuje, jak pracuje z urządzeniami sprzętowymi. Także mnóstwo materiału za jedyne 85 zł. Także dzięki, to wszystko <laughs> i do usłyszenia.